Żelazny olbrzym stanął na skraju urwiska. Jak długo wędrował? Nie wiadomo. Skąd przybył? Nie wiadomo. Jak powstał? Nie wiadomo. Wyższy niż dom, stał w ciemności na samej krawędzi klifu. Wiatr świstał mu między żelaznymi palcami. Głowę miał w kształcie kosza na śmieci, wielką jak cały pokój. Obrócił nią powoli, najpierw w prawo, potem w lewo. Obracały się też jego żelazne uszy, raz w jedną, raz w drugą stronę. Słuchał odgłosów morza. Oczy miał jak reflektory, które przeczesywały fale i świeciły najpierw światłem białym, potem czerwonym, aż w końcu podczerwonym. Nigdy przedtem nie widział morza. Nagły podmuch silnego wiatru w stalowe plecy sprawił, że olbrzym zachwiał się i przechylił nad krawędzią stromego urwiska. Uniósł prawą stopę, ogromną żelazną stopę i zrobił krok przed siebie, prosto w nicość.